pierwszego października dwa tysiące jedenastego roku, dwudziesta trzydzieści. Maryja Panna. Zwodziciel także przygotowuje się do ostrzeżenia. Moje dziecko, módlcie się za wszystkie te dusze, które odrzuciły mojego syna i które są dumne z tego faktu. Zbliża się czas, kiedy mój syn raz jeszcze spróbuje wybawić świat od potępienia. Ważne jest, moje dziecko, że w dalszym ciągu jesteś posłuszna we wszystkich sprawach, o które prosi cię mój najdroższy syn. Mój syn cierpi i chce uratować was wszystkich z uścisku zwodziciela. A zwodziciel przygotowuje się do ostrzeżenia. Podczas gdy mój syn w swoim miłosierdziu wystąpi, aby ratować wszystkie dusze, on, zwodziciel, będzie próbował je przekonać, że ostrzeżenie było iluzją. Należy uniemożliwić szatanowi kradzież tych niczego nie podejrzewających dusz. Włączajcie je do wszystkich waszych modlitw, bo one są tymi, które najbardziej potrzebują waszych modlitw. Wasza Matka Najświętsza, Królowa Nieba.